No witam. Witam serdecznie, Penetrator kłania się po raz kolejny. Moi drodzy, misje. To, co tygrysy lubią najbardziej, jakieś fajne urozmaicenie. Zrobimy sobie misję z budki, można powiedzieć sekretnej budki telefonicznej, bo mianowicie zleceniodawcą będzie tutaj Marty Chonks, koleś, który jest właścicielem delikatesów pod psem. I tam też się udamy. Jest to koło garażu Joeya. Joeya mamy oznaczonego na mapie, tak więc tym, tym łatwiej prosto się tam dostać dosyć, myślę. I najważniejsza rzecz również, ten telefon dzwoni niby w godzinach od dziewiątej do dziewiętnastej, tak więc staramy się w tych właśnie godzinkach podjeżdżać tam, bo inaczej on po prostu może nie dzwonić. Misje są krótkie, dosyć chujowo płatne, ale oczywiście są wymagane do stu procent, tak więc je sobie musimy wykonać. Ile ich jest, to na razie nie będę zdradzał, jednak zrobimy sobie oczywiście wszystkie tutaj w tym odcinku. Hmm. Bitching Dog and Food jest angielska nazwa tego tutaj e, przedsięwzięcia tego kolesia. Tak więc rozpoczynamy. Widzicie, budka się trzęsie cała. Cwaniak.
The name's Chonks, Marty Chonks. I run the bitchin' dog food factory around the corner. I got money troubles, but hey, who doesn't, right? I'm meeting my bank manager later. He's a crooked bastard that keeps bumping up the loan repayment so he can cut a slice. Take my car, pick him up, and bring him back here. I got a little surprise for that blood-sucking leech.
Wiecie, dla mnie zawsze najdziwniejsze było to, że co, że o, co po prostu sobie dzwoni i liczył na to, że odbierze tutaj Claude, który powiedzmy no chce sobie dorobić bez problemu zabijając. Aha, musimy najpierw z posesji coś tam wziąć. Chyba samochód, tak? I po prostu, wiecie, tak daje mu zadanie, że za, ma kolesia tutaj przywieźć. No w sumie nic nie powiedział, że tam ma go zabić czy coś. Ale no można się domyśleć, jak to się to wszystko skończy. Takie to zawsze było takie dla mnie dziwne. No ale w końcu gra, no czego tu oczekiwać. Wiele rzeczy się tutaj nie trzyma kupy, jeżeli chodzi, albo po prostu jak to porównamy do świata rzeczywistego. Pamiętam zawsze jaką frajdę miałem pierwszy raz, zawsze w sumie ten pierwszy raz jaką miałem frajdę, jak udało mi się te budki, tą budkę odkryć i wiecie, takie misje, tu patrzę, ło, jakieś tajne, ło, jestem zajebisty.
No idziemy. No mówię, tutaj tam po prostu bardzo, bardzo dużo jeździ właśnie tych samochodów, e, które nam gra chce, abyśmy właśnie wrzucili do e, tego garażu w dokach. Co tu się wydarzy? By pozbyć się dowodów i wsiąść z samochodu, a drzwi się wszystkim zajmie. Tak, tutaj w tej misji przy okazji właśnie poznamy, jak działa zgniatarka tam w Harwood. Jeszcze tutaj e, takie małe przypomnienie. E, natomiast znaczy tutaj już skoczymy właśnie do Vice City, bo Tommy, tak, on był zwany właśnie rzeźnikiem z Harwood, a my właśnie do tej zgniatarki udajemy się do, do dzielnicy Harwood, tak więc taka ciekawostka, skąd powiedzmy jakoś wywodzi się Tommy Vercetti. Tak, on był e, rzeźnik z Harwood, tak? Czekajcie. Aż sobie tak wygoogluję tylko, rzeźnik z Harwood. E, Harwood. Tak, i od razu Tommy Vercetti nam wyskakuje w Google'ach, tak, bo kto go tam tak nazywał? No chyba jakieś gazety, czy, czy gdzieś tam coś było takiego. Jakieś materiały. On oczywiście, no dobra, może nie będę tutaj zdradzał, no jeszcze Vice City przed nami, ale właśnie, no tutaj chodzi raczej o tą dzielnicę, widzicie, jesteśmy w Harwood właśnie. Takie widzicie te misyjki, niezbyt trudne, niezbyt wymagające. Okej, on sobie ten weźmie do tej zgniatarki, go tam wrzuci. My tam już nic więcej nie będziemy widzieć, tak więc możemy śmiało dziewiętnasta, no idziemy zapisać, no bo będzie po prostu e, nieczynny ten telefon. No widzicie, tysiąc dolarów, no kwota po prostu śmieszna w chuj.
I need a piece of gum.
Tak więc jeżeli chcecie sobie dorobić, no to na pewno nie w tych misjach, ale, no ale jak trzeba, to trzeba. No co, pewnie nie będzie jakieś tam dwadzieścia sześć procent. Tak, dwadzieścia sześć procent.
Tak jak przypomnę może, moje wstępne założenie mówi o tym, że chciałbym właśnie trójeczkę ograć do końca września i myślę, że znaczy na pewno, na pewno, nie mówię na pewno, nigdy nie mówię na pewno, tym bardziej wiecie, jak to jest z moim graniem. Chociaż teraz myślę, że to się trochę zmieni. Eee, myślę, że raczej na pewno powinienem nagrać we wrześniu tą grę. Czy ją mi się uda wrzucić tak, żeby było w miarę sensownie, wiecie, nie więcej niż po dwa odcinki dziennie. Eee, no tutaj tego już nie wiem, ale... Ósma, dobra, może być to w sumie zanim dojedziemy, to tak będzie chyba z minuta i powinna być ta dziewiąta. No, e, mi się zdaje, że do końca września uda się nagrać. Jestem niesamowicie tutaj najarany na serię, tak więc będzie dobrze, będzie dobrze, panie, panie kierowniku. Lubię ten dźwięk takiego rozjeżdżonego ludzika. ósma trzydzieści, no to co, czyli równa dziewiąta? Telefon wystartuje. No tak jak widać, mamy godzinę ósmą czterdzieści pięć i telefon nie dzwoni, ale będziemy świadkami, jak zacznie dzwonić chyba, tak? No to wpatrujemy się w niego. O, no zaczął, dobra, gitara. To jedziemy z drugą misją, która zwie się Złodzieje.
I hired some thieves to break into my apartment and steal some stuff so I could claim on the insurance, as you do. The thieving bastards are threatening to tell the insurance company if I don't give them a cut. Can you believe it? I left the car inside the factory gates. Use it to go pick them up from their turf in the red light district. Then bring them back to the factory so I can make them see Marty's point of view.
Zwróćcie uwagę, że ten koleś jest naprawdę w chuj pechowy. On takie po prostu interesy robi, takie inwestycje w cudzysłowie, no że po prostu trochę mu nie idzie. Ja stoi nasza kuruma, ale tutaj będzie ten Sentinel, którym po tych złodziei trzeba będzie się udać. No chcą nas wydymać, no to my wydamy, wydymamy ich. Dobra, gdzie oni będą chodzić? W centrum całkiem. Mniej więcej pamiętam, jak oni tam będą wsiadać. Security car. O, diablosi.
Dobra, i co, wracamy do delikatesów i co, znowu przerobimy ich na pieski? A raczej na żarcie dla psów. No w sumie potem pieski to zjedzą, czyli można powiedzieć, że przerobimy je na pieski. Ich. Open the gate. I pewnie będzie tradycyjny dźwięk, czyli <clears throat> no, o tym właśnie mówię. Przemaluj samochód, aby zatrzeć ślady, czyli tym razem do Paint Spray. Przypomnę oczywiście, wszystkie teraz rzeczy w tym odcinku wykonujemy tylko i wyłącznie e, dla tych stu procent. Chociaż misje nie są oznaczone na mapie, ale oczywiście do tej sety się liczą, tak więc miejcie to na uwadze. Ale są dosyć proste. No i dobra. I co, jak zamalujemy, to będzie koniec, czy jeszcze gdzieś trzeba jechać tym? Oj, samochód do fabryki. Eee. Tak jak widzicie, dużo, dużo takiego jeżdżenia bezsensownego. Ale chociaż widać, że może być uszkodzony. Tylko nie wiem, czy dostaniemy jakąś tam kwotę pomniejszoną o uszkodzenie tego samochodu, czy jest ona stała, nie, niezależnie od tego, co się dzieje. I dobra, do garażu. Mm. Aha, bo to jest tutaj. Się trochę tak zakręciłem się. W ogóle już mi się spać trochę chce, wysiąść z samochodu. trzy tysiące. Dobra, to lecimy od razu po kolejną misję. Aha, przypomnę jeszcze tylko mamy ściszone radio, tak więc tej muzyczki za misję mm, nie ma. Chociaż teraz może opcję dźwięk włączymy ją sobie.
I kolejna misja. Misja numer trzy od Marty'ego Chunksa, właściciela delikatesów pod psem, a zwie się ona żona.
The business is gonna go under unless I get a hold of some serious cash soon. My wife has an insurance policy, and all she's ever been to me is a hole in my pocket. I've left the car in the usual place. Go and pick up my wife from Classic Nails and bring her back to the factory.
Mhm. Dobra, czyli tradycyjnie. Samochód, tak mam jechać, czy? Cholera. Tak, znowu samochód trzeba będzie wziąć taki, jaki on tam chce. Co tym razem? Idaho. Kurczę, ma tych samochodów. Perennial, tak, Sentinel. Gaduła. Okej, ona będzie, gdzie ta laska była? Tu gdzieś w centrum, chyba pod bankiem, coś takiego. Tak więc stosunkowo blisko, daleko po nią nie trzeba jechać. Tak ostatnio właśnie też mi świ-, świ-, świta z ostatniego let's playa z G T A trzy. Czekajcie.
Marty wants to see me? Well, it better be quick, because I have to get my hair done.
No, przyznacie, że skina trochę chujowego wybrali, jeżeli miałby pasować do tej postaci. Ale nie nam oceniać, o gustach się nie dyskutuje. Aha, przypomniałem sobie właśnie, e, gdy nagrywałem ostatniego let's playa z G T A trzy. Ale poczekajcie, skupmy się może na misji. Ale tam na Staunton Island miałem wielki problem właśnie z znalezieniem jednej paczki. I ona była tak gdzieś w jakimś takim wielopiętrowym parkingu. Ja tam strasznie miałem problem, żeby wejście znaleźć. A chyba tam było, że jakoś tak że dwa, trzy razy dosłownie koło tego wejścia przebiegałem, tylko ta kamera była ustawiona, że nie było i go po prostu widać. No i co? Znowu zmielona?
Patty.
Aha. Wrzuć go do wody. Czyli po prostu najlepiej go zepchnąć chociażby tutaj. Pamiętajcie, zepchnąć oznacza zatrzymać i zrobić to innym samochodem. Tu mam akurat Line Runnera, czyli bardzo dobrą alternatywę dla No po prostu za zastępstwa dla samochodu, który sobie tutaj zepchniemy. Tylko czekajcie tylko. Tak sobie tutaj podjedziemy pod ten wybój. Idziemy po line'a i spychamy to badziewie. No wyłącz się. Ok. Teraz spychamy. Przyjadę. Pem. O, widzicie, muzyczka jest. Czyli jeżeli chcecie muzyczkę, musicie niestety chociaż jedną, jedną kreskę dać, ale mi tam wkurza przełączanie tych radii co chwila, dlatego też wyłączę ją sobie, bo bez tej muzyczki za misję da się żyć. Ok. siedemnasta, to szybko lecimy po kolejną misję dla pana Chonks'a. Hmm, samochodu nie potrzebujemy, nie potrzebujemy, bo znowu nam pewnie da jakiś swój. To już byłby czwarty, gdyby miał jakiś inny jeszcze. Gdzie ja pojechałem? Dzwoni? Dzwoni na szczęście. Misja o tytule Kochanek.
Damn, I'm in trouble. Turns out my wife was seeing some guy I owe money to. He's got real angry, and he's looking for payback. I've agreed to see him. He thinks I'm gonna pay him off, but my guess is Liberty's dogs are gonna get yet another flavor this month.
Tak, teoretycznie wszystkich, których tu załatwiamy, idą na pożywienie dla piesków. Tak więc, no przyznacie, ciekawa perspektywa śmierci. Co tym razem? O, Stallion. No czwarty, czwarty samochód. No niech typ powie, że nie ma, nie ma hajsu, no to ja tam po prostu nie uwierzę. A płaci naprawdę za jak za... No po prostu płaci małe pieniądze. Kochanek.
Okej. Skąd go zabieraliśmy? Co, spod klubu Luigi'ego? Tak by mniej więcej wyglądało. Aha, to jest ten baseballówce. Hmm.
Marty picture, huh? Okay, I'm gonna show that creep the meaning of the word business.
Jak się robi interesy? No to dobra. Wyciągnij swojego pytonga i pokaż swój interes. Chociaż ja wolałem cycuszki. No, ale niestety koleś ich nie ma. Widzicie, tak ostatnio też e, widziałem na paru kanałach, było widać w miniaturkach, czy to tam w materiale, bo jakieś tam gołe dupy, kawałek e, cycków właśnie i to mnie ciekawi, e, jak to wygląda właśnie z YouTube'em. Przecież on tam nagość i tak dalej, on... Gdzie ja w ogóle jadę? Kurde, typie. E, wiecie, ta nagość, no to, to tak dosyć no restrykcyjnie YouTube do tego podchodzi. A ostatnio właśnie mówię, i były zdjęcia tam, że dupę było widać komuś i tak suty wystawały przez y, po prostu ten, ten, jakieś tam dziury, wycięcie, nie wiem jak tam było. No i po prostu tak lubię tą misję, że nie chcę, żeby się skończyła. Raczej wszystkie misje. Ale poobijane. Aha, jest kochanek.
Carl, uh, hi. Uh, I, uh, I need more time to get your money. But if you just step into my office...
It's far too late for that, Marty. You had your chance, but now I'm taking over the business.
Jak widzicie, misja sama się rozwiązała. Dużo tutaj nie było do roboty. Statystyki. To będzie po prostu chyba próba wykona tfu, wykonane misje, nie? Patrznik, skoki wykonane, liczba dni, członkowie gangu, załatwienie zniszczony helikopter, dokładność to za patriotów, zmierzczony samochodem, liczba pojazd gangu, odległość czy tam jeszcze. Max, max, ten przesłany koło tej pory. No nie, nie, czyli to po prostu skokuje, wskakuje w statystykę wykonanych misji. No w sumie jeden, jeden chy. No dobra, moi drodzy, to tyle. To tyle, jeżeli chodzi o cały Portland. Mamy teraz tylko i wyłącznie misje fabularne, które będą popychały tą fabułę do przodu. Oczywiście jakieś tam będzie można pominąć, czego nie polecam, bo w niedalekiej przyszłości po prostu się odetniemy tak jakby od wszystkich pracodawców, co niezbyt przychylne jest do właśnie tych stu procent, które mamy wykonać.
Tak to widzicie, w miarę jakoś to leci. Dobra. Uwielbiam te latarnie. Cyk. I cyk. I jesteśmy. Dobra, ludziska, to by było na tyle. Może jeszcze zbierzmy bronię. Dziękuję za towarzystwo. Misje przyznacie króciutkie, proste, niewymagające, takie tam wiecie, dla rozluźnienia atmosfery. Na razie trzymajcie się, zapraszam na Insta i Facebooka, na moje social media. Do następnego, hej!